Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia miasto atakuje armia groźnych pillagerów. GPlay postanawia ich pokonać i zdobywa przepisy na stworzenie golemów z każdego bloku, jaki znajduje się w Minecraft. Nasz bohater postanawia stworzyć swoją armię i stoczyć bitwę z pillagerami. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to dziesięć tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Co ten sąsiad chowa tutaj w tym domku? Ja nie mogę, ma tam jakąś skrzynkę, ciekawe co tam jest w niej. Jak widzicie, nie ma go. Ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, prowadzę w tym momencie tutaj małe takie śledztwo, ponieważ chcę zrobić reportaż na, reportaż na temat mojego sąsiada, którego ostatnio zabrała policja i wsadziła do więzienia. Nie wiadomo dokładnie co się stało, ale ogólnie właśnie jako reporter muszę tutaj spisać się na medal i się dowiedzieć. Na razie nic tutaj nie mam żadnych, słuchajcie, poszlak, ale myślę, że z czasem się czegoś dowiem. Tak czy inaczej, w tym momencie już ruszamy za momencik do pracy, mam tu zrobione jedno zdjęcie dla szefa i ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie, wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, ponieważ wbijamy już niedługo milion osiemset tysięcy subików. Dokładnie tak, słuchajcie, zostało e, niecałe czterdzieści tysięcy nam do miliona ośmiuset i myślę, że dacie radę, e, także zostawiajcie już teraz, wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę, a challenge'ik na przykład kciuków w górę na dziś to załóżmy dziesięć tysięcy. Myślę, że to będzie e, fajna liczba, jakbyście dali radę, to naprawdę bym był e, niezmiernie wdzięczny. Ej, kto tu jest na drodze? Ej, co się stało? Ej, ratunku, pomocy! W ogóle jacyś źli ludzie mnie atakują.
Halo, co się dzieje? O co tu chodzi?
O, pa-, pani policjantko, ej, oni mnie atakują, proszę coś z nimi zrobić.
Co tu, co tu się dzieje? Ja tu zaraz pomogę, pomogę tutaj, proszę.
O nie, to, to są jacyś w ogóle źli ludzie, co, co oni tutaj robią? Oni są za mocni, nie, ja, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Czarownica, ty w więzieniu miałaś być. Niech pan ucieka, niech pan ucieka, ucieka pan. Ja ich tutaj pod, y, zatrzymam wszystkich.
Uciekamy.
Ucieka, ucieka pan.
Dobra, mam taką nadzieję, że pani da radę. Ja nie mogę, ej, w ogóle dzida szybciutko do pracy, do roboty i parkujemy, wysiadamy. Czekajcie, nie ma, i są tam dalej. Ej, chyba policjantka nie do końca sobie poradziła, ale już się trochę uspokoili. Widzieliście to? Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Ej, a tam? Co? Złoty golem? Ej, co tutaj robi złoty golem? Ktoś pomalował ironome-, ironowego golema na złotego, czy coś zgrane? Ej, muszę to udokumentować. Jeszcze przy naszym biurze. Dobra, robię zdjęcie, przecież my tu pracujemy. Ej, tutaj w ogóle nikt go nie zauważył. Ej, a może to ktoś od nas w ogóle go zrobił? Co jest grane? Muszę to szybko szefowi pokazać, bo naprawdę, naprawdę jest potencjał na kolejny artykuł. Przecież to takiego golema pierwszy raz na oczy widzę. Ej, to jest coś niesamowitego. Dobra, także idziemy, szybciutko idziemy do naszego biura. Szefie, jest tu szef w ogóle? Dobra, zamykamy się, słuchajcie, za momencik robimy normalnie kozacki reportaż. Tyle się dzieje w mieście, jeszcze nawet tutaj nie dojechałem. Nie dość, słuchajcie, że złapali sąsiada do więzienia, to mnie ktoś zaatakował.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, witam.
Y, Ja tylko bym chciała w ogóle chwilę taką zająć, bo trzeba zrobić ekstra reportaż. W ogóle okazało się, że mam koleżankę, która już tyle lat sporządza specjalne przepisy na różnych golemów. No jakiego tylko byś chciał, możesz mieć golema.
Co?
Słuchaj, chciałbyś taki reportaż zrobić?
Czyli...
No po prostu, no.
Przepraszam bardzo, a to, to ma coś wspólnego z tym tutaj złotym golemem, bo pierwszy... Ej, chwila, gdzie on jest?
To?
Przecież on tutaj był. Był tutaj taki złoty golem, stał tutaj. Nie wiem, to pani był, czy widziała go pani, czy nie?
Y, no, no ogólnie nie widziałam, bo ja po prostu wczoraj z tą koleżanką rozmawiałam.
Gdzie on by jest?
Ona nigdy nie chciała nic o tym powiedzieć. No jak mi to powiedziała, no to przecież to musi pójść na pierwsze strony jakichś gazet, reklam, no po prostu no telewizji, wszystkiego.
Dobra, gdzie ona mieszka? Proszę mi po- powiedzieć.
No ona ogólnie mieszka na Chechlanej pięć.
Dobra, Heklana.
Taka trochę skryta dziewczyna, no, no ale wiesz co, jak coś powiesz, że jesteś ode mnie tutaj, że ja do ciebie przyszłam, to na pewno będzie wiedziała, o co chodzi, dobra?
No dobra, dobra, super. To ja pójdę na tą ulicę Chechlaną.
No.
W ogóle proszę uważać, bo w mieście dziwne rzeczy się dzieją. Jest w ogóle szef na górze, czy gdzieś poszedł?
Dobra.
Była pani na górze?
Yy, no, no byłam, ale w sumie to nie rozglądałam się, czy jest, czy nie był, a co potrzebne, w razie czego mogę do niego zadzwonić.
A nieważne, wie pani, bo mam tutaj pewne zdjęcia.
Dobra.
Dobra, ja z nim później porozmawiam, także dziękuję za informację.
To do widzenia. Do widzenia.
Słyszeliście? Coś, coś tutaj jest granego dziwnego, że już nie dość, że zauważyłem tego golema, to ona mówiła, że zna koleżankę, która potrafi robić, słuchajcie, różne golemy. Także może byśmy, byśmy w ogóle się udali na tą ulicę, Chechlana chyba to, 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 to była, i po prostu byśmy się czegoś dowiedzieli o tych golemach, bo to jest naprawdę, naprawdę coś ciekawego. Także może jedziemy, szybciutko sobie pojedziemy i mam nadzieję, mam nadzieję, że to będzie strzał w dziesiątkę. Ej, co jest?
Ratunku, ratunku, pomocy!
Co jest grane, Lumi? Ej, zostawcie ją, zostawcie ją!
Goni mnie! Goni mnie ktoś!
To, to, co to w ogóle jest? Ej, już, już ci pomagam, Lumi, gdzie ty jesteś?
Pomocy!
Gdzie ty jesteś?
No tu z tyłu z autem się chowam, z autem się chowam.
Zwiewajmy, zwiewajmy! O nie, chodź szybko tutaj, to są pillagerowie, oni są, oni są mega mocni, chodź, musimy się tutaj schować.
No, ała, ała, ała.
Dawaj, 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 do domku, do domku, do domku.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Uf, uf, no słuchaj, no tragedia, no po prostu idę sobie ze spaceru, a tu nagle jakieś potwory takie mnie atakują.
O nie.
Nie wiedziałam, co ja mam zrobić, o co tu chodzi?
O nie, słuchaj, ja nie wiem w ogóle, co się tutaj dzieje. Mnie też oni zaatakowali, byłem dzisiaj przy komendzie.
No, nieźle, niezłe masz strzały.
Słuchaj, on tutaj się kręci dookoła naszego, do, dookoła domu, nie wiem w ogóle, gdzie my jesteśmy. Wbiliśmy do jakiegoś pierwszego lepszego domu, oni tutaj są.
No.
Ja, słuchaj, mam mało serduszek, zostały mi cztery serduszka, musimy się, się...
Ja też mam tyle samo.
Musimy się stąd jakoś, nie wiem, wydostać po prostu podstępem i uciec w ogóle, słuchaj, wiesz co, podobno y, można robić, czekaj, bo oni w ogóle najgorsze, że mają te kusze i potrafią tak strzelać.
Co?
Y, musimy, słuchaj, szybko dostać się do auta, a następnie ruszyć.
No.
O nie, on tutaj jest, żeby cię nie strzelił tylko, Lumi.
Dobra, dobra.
Dobra, możemy na trzy ruszyć szybko do auta, tylko musimy tutaj spaść na ten, albo słuchaj, nie wiem, tędy, może tyłem wyjdziemy, to będzie lepsze rozwiązanie, jak on z tamtej strony.
Dobra.
Ej, podobno da się robić golemy z różnych bloków. Nie wiem, takie dostałem informacje.
Tak?
Ej, dobra, poczekaj, poczekaj, nie mamy żadnego bloku. O nie, dobra, tutaj teraz jest. Dawaj na trzy, biegniemy tam.
Dobra.
I uciekamy, nie, dziabnął mnie, dziabnął mnie.
Dobra.
Dobra, szybko, Lumi, dawaj.
No to, no to którędy, którędy uciekamy?
D- do auta, do auta, tędy, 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 jedno serduszko mam.
Dobra. Dobra, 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 szybko, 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 no wsiadaj, wsiadaj.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Goni nas, goni nas, jeden i pół serduszka mam.
O, no ale że co, że golemy normalnie można robić jakie się chce?
No, podobno można robić różne golemy i dzisiaj widziałem na przykład złotego golema. Pierwszy raz coś takiego widziałem. Czekaj, bo tutaj w ogóle jest ulica Hechlana i ja...
No ale słuchaj, w ogóle ja muszę iść bardzo ważną sprawę załatwić, albo wiesz co? Ja mam pomysł, ja pójdę może na policję. No przecież to zagraża dla, to jest zagrożenie dla naszego miasta, ja powinnam gdzieś to zgłosić, nie może tak być, co?
No dobra, dobra, to leć, leć szybko na policję.
No to wiesz co, to, to ja może idę, dobra? Idę, to w razie czego jesteśmy w kontakcie, tak?
Dobra, a ja pos... Dobra, pa, okej, a ja postaram się, słuchajcie.
No papa.
O nie, w ogóle mam tutaj strzałę normalnie, widzicie w tym. Yy, ogólnie rzecz biorąc, muszę teraz się dowiedzieć, jak zrobić te golemy. Ej, tutaj jest chyba ta Hechlana, słuchajcie. Yy, Hechlana pięć, dokładnie tak, to tutaj chyba mieszka ta pani, która potrafi tworzyć te golemy i może ona mi powie, jak mam po prostu yy, je stworzyć, nagrać reportaż i może te golemy by pomogły ochronić nas przed tymi pillagerami. Przepraszam, puk, puk, jest tutaj ktoś?
Oj, ktoś tu chyba do mnie puka.
Tak, tak, bo drzwi otwarte.
Dzień dobry, y, dzień dobry, o co chodzi?
Dzień dobry. Nie wiem, czy mam wchodzić, czy nie. Y, ogólnie dostałem tutaj informację, że wie pani, jak robić y, różne golemy, które po prostu potrafią nas obronić.
Tak?
Czy to prawda?
A kto panu w ogóle o tym powiedział? Kto?
No, nie wiem. Y, taka kobieta przyszła dzisiaj do mojego biura i mi powiedziała o tym.
Ja nie, no no, tyle pracy, tyle lat poświęconych i co jedna kobieta i o tym powiedziała, a zawsze chciałam, żeby to było w ukryciu. No dobrze, no ale jak już pan wie, no,
Ale ja jestem reporterem i ogólnie może pani uratować miasto, bo po prostu miasto jest opanowane przez jakichś złych tutaj e, dziwnych ludzików, pillagerów takich i po prostu jest niebezpiecznie.
no wiem,
No lepiej, żeby pani nawet z domu nie wychodziła. No i golemy to jest recepta, żeby uratować miasto. Może pani zostać bohaterką, nie chciałby pani? Ja zrobię pani reportaż, cyknę foteczkę już tutaj na starcie.
no dobrze, to ja się uśmiechnę, dobrze, dobrze.
O, uśmiech.
O, może, ej, może z książką moją, co?
Dobra.
Mam tutaj książkę, gdzie mam s- przepisy, bo wie pan co.
Dobra, dobra, poszło, poszło, jest.
Ogólnie sprawa jest taka, mogę panu pokazać, to jest moja książka. I żeby robić takie golemy, ja mogę pana tutaj zaprosić, tutaj jest ogólnie moja garderoba, ale skrywam tutaj skrzynię, że możemy zrobić, tak, możemy zrobić, tak, dokładnie.
Tak. Chwila. Golemy? Tutaj jest instrukcja, tak? Ja nie mogę.
I możemy zrobić jakiego pan by tylko po prostu chciał.
Aha.
Są takie specjalne głowy.
Czyli co?
No weźmie pan tu jakieś, nie wiem, bloki na przykład.
Głowy? Rzeczywiście głowy tutaj są jakieś i pełno bloków pani ma.
Tak,
No to dobra, no to spróbujmy zrobić na przykład yy, yy, golema yy, po prostu z crafting table'ów.
tak, tak.
Da radę na pewno?
Dobrze.
Jest pani pewna?
O, tak.
I co, i tą głowę na górę?
Dobrze, pan rozłożył.
Y, Tak, i teraz tą głowę może pan dać na górę. Niech tutaj pan, o, i proszę bardzo, i mamy.
Dobra. Ja nie mogę. Golem z craftingu?
Widzi pan?
Co? Ej, ej, jak na niego się kliknie prawym, to można coś skraftować.
Proszę pana, mi to zajęło tyle lat.
Niesamowite, to jest po prostu pani Nobla powinna dostać, to jest wielkie odkrycie.
No ja wiem.
A teraz może pani uratować miasto. Pozwoli pani, żeby, że wezmę te bloki i po prostu będę spawnował y, te golemy po prostu przeciwko...
Dobrze, dobrze.
Dobra, to dziękuję.
Ale ostrożnie, ostrożnie proszę z tym.
Co? Bloki diamentowe też mogę?
Może pan w sumie, jak już wszystko wyszło na jaw, jak ja dorwę tylko tą kobietę, no, no nie może po prostu tak być.
Ja. Ale pani jest bogata, tyle bloków diamentowych i złotych.
Aj, zbierałam. A wie pan gdzie? W takiej kopalni niedaleko. Ale niech pan tam nie idzie, bo one tylko dla mnie są te diamenty, dobra?
O, to później pani mi da znać, a tymczasem dziękuję bardzo, do widzenia.
Dobra.
Ja nie mogę.
Do widzenia, do widzenia.
Słuchajcie, nie wierzę, nie wierzę. Można robić golemy z takich bloków różnych. To jest niesamowite. Na przykład spróbuję, słuchajcie, teraz z kwarcu zrobić golema, który będzie tutaj, nie wiem, bronił. O nie, tutaj odpaliłem, słuchajcie, tą książkę z recepturami i patrzcie, mamy takiego białego. I co, gdzie on biegnie? Ej, on chce już kogoś pokonać. Patrzcie w ogóle, jaki szybki. Ciekawe, jakie ten ma właściwości, bo tamten craftingowy poz- pozwalał po prostu na craftingowanie różnych rzeczy. Patrzcie w ogóle, gdzieś biegnie. Będziemy go śledzić. Co on tutaj kombinuje? A może diaksowego jeszcze byśmy zrobili, słuchajcie, i będą się razem, ekipkę byśmy po prostu zrobili. Uwaga, hopsasa. I teraz diamentowy jeszcze. Dobra, chodźcie tutaj, golemy. Ej, w ogóle nieźle, niezła sytuacja. Ej, patrzcie, tam jest ten pillager przecież jeden, jeden z nich. Ej, dobra, chodźcie golemy, chodźcie, pomożecie, bo w ogóle tutaj oni, ile ich tutaj jest. O nie, to są ci źli, ci źli ludzie. Ej, wy!
Och, ty tutaj co robisz?
Y, nic, nic nie robię, ogólnie, dobra, szybko, golem, golem, golem.
Co ty tutaj robisz?
Y, golemie, atakuj ich tutaj! Gdzie, gdzie ty idziesz?
Ha, myślisz?
Ej!
Myślisz, że to będzie tak łatwo? Proszę bardzo, proszę bardzo.
Co?
No?
Pokonałeś go za jednym razem? Ej, ja myślałem, że w ogóle ty...
A co, myślisz, że nie jestem silny? Tutaj moja armia.
Ej, a czego wy chcecie od nas w ogóle? Dobra, muszę...
My chcemy przejąć to miasto. To miasto już nie będzie wasze, ale mam pewien pomysł. Możemy się spotkać za piętnaście... No chodź tu, chodź tu, nie uciekaj, nie uciekaj.
Biją mnie!
Za piętnaście minut za miastem.
Atakują mnie! Nie, nie dam rady, mam, mam mało życia.
Za miastem możemy się spotkać, jak chcesz. Za piętnaście minut, tak, i stoczymy wielki pojedynek.
Za miastem?
I to będzie pojedynek na to, czy miasto jest wasze, czy nasze, ale już ci od razu mówię, że to miasto będzie nasze. Ale jak chcesz, to mogę ciebie też załatwić, jak ci się nie chce tutaj tych pojedynków. A czemu ty robisz zdjęcia?
Nie!
Czemu ty robisz tutaj kamerujesz?
My stawiamy... Jestem reporterem, słuchaj, i mam ciebie nagrane, będziesz na każdej stronie pierwszej gazety.
O, no to super w takim razie.
A to są moi...
Bardzo się z tego powodu cieszę.
Słuchaj, tak, tak się składa, że nie, nie odzyskacie naszego miasta, nie odbijecie go.
Odzyskamy.
My tutaj zrobimy swoją własną armię, którą przeciwstawimy się przeciwko wam i zobaczycie, kto tu rządzi. Także słuchaj, ja tutaj szybko jadę, odjeżdżam, dobra, szybciutko, słuchajcie, muszę kom...
Bierzcie go, bierzcie go, chłopaki, atakujcie, atakujcie!
O nie, dobra, zwiewamy, zwiewamy, szybko zwiewamy.
Nie zwiewaj, dawajcie, dawajcie, chłopaki!
O nie, o nie, dwa serduszka, dwa serduszka, słuchajcie, uciekam, uciekam, uciekam. Przecież Lumi tutaj w ogóle poszła, słuchajcie, na komendę policji. Może ona w ogóle się czegoś dowiedziała, ale słyszeliście, co on powiedział? Że się ustawiamy na wielki pojedynek.
Nie pamiętam, czy powiedział ogólnie w którym miejscu, ale zobaczcie, ile mam strzał w ogóle, ktoś mi już musi opatrzyć. Mam dwa serduszka, nie mogę sobie pozwolić tutaj, słuchajcie, na żaden błąd. O nie, tutaj oni jeszcze są, oni tutaj jeszcze są, słuchajcie. Nie mam jedzenia, nie mam nic, słuchajcie. O nie, biegnie tutaj do mnie jeden. O nie, daj mi spokój, daj mi spokój, cwaniaku. O nie, słuchajcie, jak on mnie raz dziabnie, przecież to ja padnę. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Daj mi spokój, daj mi spokój, ja nie chcę mieć z, wa- z wami na razie do czynienia. Zrobię dopiero, byliśmy umówieni, mieliśmy zrobić swoją armię dopiero niedługo. Dajcie mi spokój. Okej, dobra, czekajcie, może tu znajdziemy jakieś jedzenie w sklepie. Mam nadzieję, że tutaj nie wejdzie. Dzień dobry, panie, masz pan, o, hamburgerki pan ma. Dobra, to zjem sobie. Nom, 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 nom. Od razu mi lepiej się zrobiło. Panie, dziękuję. E, dziękuję za burgerka. E, tutaj zapłacę diamentami. I możemy, słuchajcie, ruszać. Gdzie jest w ogóle Lumi? Ona miała, o, patrzcie, Lumi, Lumi, uważaj!
No, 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 no ja wiem, oni tu cały czas w ogóle chodzą, ale słuchaj, mam coś.
Oni tutaj są, obok ciebie. Podjadę, podjadę po ciebie, słuchaj, autem. Wsiadaj szybko, wsiadaj, Lumi.
Ale słuchaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu szybko, chodź tu szybko do mnie.
Wsiadaj. O nie, dobra, ja nie dam rady, widzisz, zaatakowali mnie.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Czekaj, ja ich odgonię może od ciebie, no.
Dobra, już, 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 jestem, jestem.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O nie, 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 no dzięki, wiesz co?
Dawaj.
O, dobra, mam nadzieję tylko, że nie wejdą. Słuchaj, bo ja tutaj przyszłam na komisariat policji i w ogóle dostałam tutaj takie fajne rzeczy od policjantów, bo oni dzisiaj mają tajną misję i nie mogą nam niestety pomóc.
Wow.
I tutaj mam jakieś bedroko, bedrock, yy, tutaj zbrojki, nie zbrojki, no.
Ja. Bedrock? Ej, słuchaj, a może z tego bedrocku też by się dało zrobić golema niezniszczalnego?
Co?
Wiesz co, w ogóle ci pillagerowie wymówili nam pojedynek, wielki pojedynek, słuchaj, musimy zespawnować armię golemów.
A da takiego radę zrobić? W ogóle jest coś tak, tak? No.
Dobra, weź sobie jeszcze jabłka, ja też biorę. Musimy zespawnować armię golemów i stawić im czoła, bo tak naprawdę oni mogą przejąć nasz, nasze miasto.
Dobra, dobra. O ja, o nie, o nie. O nie.
Ej, idźcie sobie, cwaniaki jeden. Zaraz tutaj zespawnuję w golemy, yy, bedrockowego golema i wam pokażę, kto tu rządzi.
Paniaki.
Dawaj, wsiadamy szybko, Lumi. Dawaj, jedziemy.
Dobra, to czekaj, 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 o nie, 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 nie.
No to dawaj, no, szybciej.
Dobra, o jestem, jedziemy, jedziemy, raz, dwa, dawaj.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, słuchaj, w ogóle co za...
A w ogóle ta, ta dziewczyna coś powiedziała już coś na ten temat, na temat tych tych?
Tak, powiedziała, słuchaj, powiedziała.
Całych, tak?
Ej, w ogóle czekaj. Tutaj jest w ogóle zakratowane miasto.
No.
Ej, to oni tutaj zrobili... O nie, tutaj jest ich armia.
<gasps> O ja.
Tam jest ich ogromna armia, Lumi. Musimy tutaj się zbroić.
No.
Słuchaj, robimy tak. Robimy potężną armię golemów i musimy im przeciwstawić czoła.
No.
Na początku spróbujemy w ogóle zrobić bedrockowego, słuchajcie, golema. Zobaczymy, czy nam się uda. Uwaga, hopsa.
Dobra.
Ej, chyba się nie da, Lumi.
O, no.
Czekaj, no nie da się, nie mogę, teraz tego nie zniszczymy. Ale to będzie, słuchaj, dla postrachu. O nie, oni tu przechodzą, biegnie do nas jeden. Lumi, powstrzymaj go.
O ja cię.
Słuchaj, robimy tak.
O ja cię, no.
Masz tu bloki i ustawiaj, ustawiaj je tak, ustawiaj je tak jak tutaj ten bedrock i robimy wielką armię.
No. Dobra.
Robimy wielką armię golemów i później poustawiamy głowy. Jak już, słuchaj, będzie tutaj dużo golemów ustawionych, to po prostu na końcu damy im głowę i po prostu będzie... O nie, dobra, dobra, ej, ktoś mnie zaatakował, strzelają do nas, dobra.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Ja już mu dam, ja już mu dam.
Dobra, dobra, dobra.
Myślisz, że co, jesteś taki silny, cwaniaczku jeden?
Jeszcze może drewnianego na sam początek.
Ej, jakiś lis w ogóle.
O ja cię, o ja cię.
O ja, o ja cię, co to było?
Dobra, co to było?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To oni, to oni.
A jeszcze może z T N T.
Dobra.
O ja cię, o ja cię, o ja cię, o ja cię, dobra.
Dawaj ich, dawaj ich, dobra. Powstrzymaliśmy ich.
Dobra.
Ja już tutaj, słuchaj, ustawiam głowy. Także hopsa, jedna. O nie, tutaj chyba się, słuchaj, dobra, mamy to, mamy to.
Druga. Mamy jednego.
Tutaj, hopsa, jest kolejny.
Mamy. Dobra.
Czekaj, tutaj chyba nie może to się łączyć z sobą. Dobra, jest, jednak się, się udało. Może tutaj, czekaj, jeszcze raz spróbuję. Z lapisu, z lapisu. Odejdź, golemie. Dobra, cyk.
Dobra, no.
Drewniany jest, drewniany jest. Z T N T golema zrobimy.
Tu jest T N T jeszcze.
Dobra, ej, ktoś mnie tu atakuje, chyba się wkurzył na mnie, ten diamentowy się wkurzył, Lumi.
T N T, no, to ja będę następny.
On, on się na mnie obraził.
Na ciebie?
O nie, ja nie mogę, jedno serduszko.
Dlaczego?
A! Wow, zespawnowałem się tu, słuchajcie, w pobliżu. Ten normalnie golem e, diamentowy. O dobra, jest tam Lumi, chyba wszystko w porządku. Lumi, jak tam?
Tak, tak, wszystko dobrze. No, ja tutaj ich jak najwięcej.
Jest ten diamentowy tutaj golem? Słuchaj, dobra, może coś jej w ogóle.
No, chyba poszedł sobie w ogóle.
Ja jem złote jabłko.
Dobra, to jest. Ja tutaj będę ich i będę tutaj...
Tak, musimy ich zespawnować jak najwięcej, jak najwięcej, słuchaj.
Oj, to niedobry pomysł.
Tylko golemów, y, wiesz co, może ja zespawnuję jeszcze jednego diamentowego, tylko nie można ich y, po prostu pyrgnąć. Nawet, y, wiesz co, ich dotknąć, bo tak naprawdę oni się mogą wtedy obrazić.
Dobra.
Ale to jest chyba nasz golem. Ty nie będziesz mi nic robił? Dobra, jesteś w, w porządku.
Nie, chyba nie będzie, chyba nie będzie, no.
Dobra, hopsa. Hopsa, hopsa, bardzo dobrze, Lumi, to ustawiasz.
Dobra.
Jest ich coraz więcej, tylko z lapisu nie ustawiaj, bo ten lapis w ogóle jest yy, nieprzydatny, w ogóle można go zniszczyć.
Dobra.
W wolnej chwili, jak masz jakiś kilof, to to zniszczmy ten lapis. Dobra, patrz, atakuje go z T N T.
Poka. O ja, no.
Przyszedł jeden, patrz, rzucili się. Dobra, to działa, to działa, Lumi, to działa. Dobra, dawaj.
Dobra, to może ze T N T ich najwięcej będę układać.
Gdzie te głowy? Dobra, mam tutaj te głowy. Dobra, o nie, zatruli mnie, jest tutaj jeszcze, słuchaj, normalnie przyszła. Dawaj, dawaj, golemie.
Czarownica, czarownica w ogóle tu przyszła.
O nie.
Nie wiem, czy ty widziałeś.
Teraz się na mnie obraził. Lumi, pokonaj go, pokonaj tego emeraldowego, bo go pyrgnąłem przypadkowo. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dobra.
O nie.
Chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
Uważaj, bo on ciebie też może pyrgnąć. Dobra, ja tutaj diamentowych. Słuchaj, pod żadnym pozorem nie można wkurzyć tych golemów, bo oni się potrafią obrazić.
Dobra.
Dobra, dawaj.
A których wol może tych T N T jak najwięcej lepiej ustawiać, co?
No, wszystkie, wszystkie, słuchaj. E, dobra, z T N T też. E, tylko wiesz co, ja cały czas jestem w ogóle zatruty. Jakaś wiedźma tutaj w ogóle chyba mnie zatruła. Nie wiem, nie wiem.
No, to ta, co wtedy tam stała. Mi się, ojejku, no, tutaj mi się postawiło.
Tak, ja mam jedno serduszko, słuchaj, muszę zjeść jabłko szybko. I jesteśmy chyba gotowi, co?
Dobra.
Ruszamy z naszą armią, Lumi. Ruszamy z naszą armią, dawaj.
Dobra. Tak.
Tutaj ostatniego spawnujemy i dawaj jeszcze tutaj te z, y, tego y, i ten. I ruszamy po prostu armią na nich, co?
Dobra. Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Dobra.
Tylko, aha, jeszcze tutaj i tutaj rączka. Dobra, dawaj tą głowę.
Dobra, oj.
O.
Dobra, pięknie, jak, jak jesteś głodna, mamy tutaj burgerki. Golemy, macie tutaj burgerki i ruszamy. Ja, ile ich tutaj jest? Ile ich tutaj jest?
O ja.
O nie, dawaj łuki, strzały, słuchaj.
O ja.
O, wy cwaniaki jedne.
O nie.
Ile...
O ja cię.
Co tu się dzieje? Po prostu to jest jedna wielka masakra. Golemy! Uwaga! Nad, nadciągają! Jaki pojedynek epicki! Patrzcie na to! Golemy kontra pillagerowie. Komu uda się wygrać?
O ja.
Ja cię, tutaj jakieś wybuchy.
A masz.
Ja tutaj będę z góry.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Muszę się tu schować, muszę się tu schować.
Ja! Dawaj, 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 Lumi.
Ty, ty z góry też obserwujesz? O nie, mam tylko trzy serduszka.
Tak, tak, tak.
Idź stąd, idź stąd.
Dawaj, dawaj, uważaj, Lumi. Ja, ja ci pomogę, pomogę ci.
O nie!
Uciekaj.
O!
Oj. Dobra, to dawaj, przychodź tutaj za momencik, pomóż nam. Dobra, y, y, golemy z T N T potrafią wybuchać i ich niszczyć normalnie, kozacko. Ale piękny pojedynek. O nie, ktoś mnie tutaj dziabnął. O nie, słuchajcie, ja nie mogę golema pyrgnąć, bo jak pyrgnę jakiegokolwiek golema, to się ustawi...
Już jestem, już jestem tutaj, już ci pomagam.
Dobra. Dobra, to dawaj Lumi, dawaj Lumi. Musimy wygrać ten, ten, ten pojedynek, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Oni chcą przejąć nasze miasto. Ja, słuchajcie, mogę to jeszcze zrobić tutaj szybko filmik. Nagrywamy, co tu się dzieje.
Dobra.
Dobra, dawaj, musimy tylko jeszcze tych tutaj pokonać. Chyba zostali, zostali nam tutaj ci yy, i wystarczy, że z nimi sobie poradzimy. O nie, dobra, spadłem. Ja tu gdzieś miałem mieczyk. O nie! Yy, wy, wybuch T N T-owy. Dobra, ej, nie mogę go pyrgnąć. Co jest do, w ogóle?
O, ja dam radę.
O, dobra.
Dobra.
Dobra, dawaj Lumi, dawaj, ciśniemy ich. To są ostatni już.
Hopa.
Ostatni, co tu jakieś wróżki, wróżki w ogóle.
Uważaj, z tyłu, z tyłu, za tobą, za tobą, za tobą, z tyłu uważaj.
Wow, co tu się dzieje? I milion wróżek, milion wróżek. Golemy byście pomogli może, a nie tak stoicie tutaj bezczynnie.
O ja cię. No, nasze golemy to tak średnio, coś trochę, coś chyba dziwne na tym przepis na nie miała.
Ratunku! Pomocy, pomocy, weźcie go.
Dobra, jednego mam, teraz następny.
Zróbcie coś z nim.
Hop, dobra.
Dobra, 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 z nim sobie poradzę, mam nadzieję.
O, i hop, i jeszcze, i jeszcze chwila.
Bęk, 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 bęk.
Dob-, oj, oj.
Jaki mocny, oni są za mocni. Dobra, T N T się wziął i wybuch. Dobra, pięknie.
Ty, no nieźle, nieźle, teraz spakowaliście mnie tutaj.
Dobra, wygraliśmy to?
No, myślę, myślę chyba, że tak.
Wygraliśmy to?
Myślę, że chyba wygraliśmy, tak mi się wydaje, wiesz?
Dobra, dobra, pokonałem, słuchaj, chyba ich, ich szefa.
Uważaj, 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 z tyłu za tobą.
Zostały tylko tutaj te ich pieski takie, można po- powiedzieć, że to są pieski.
Tak.
Dobra, także z nimi sobie już poradzimy bez problemu.
Piesku.
Wygraliśmy, słuchajcie, ten pojedynek w bardzo pięknym stylu. Możemy robić niesamowite golemy i mamy ich całą masę. Także na ten odcinek to by było na tyle. Żegnamy się z wami. Dzięki, cześć i na razie, pa pa.
Pa!